Hejka kochani! Witam was z powrotem na moim kanale, albo witam was na moim kanale, jeżeli jesteście tutaj nowi, to nie zapomnijcie zostawić suba, bardzo wam polecam subskrybowanie tego kanału ogólnie. Jak dacie suba, to będziecie mieli szczęście, po prostu
4 nowe wiadomości.
W dzisiejszym odcinku jestem z Anną Marią Wesołowską, Maszą Graczykowską, my baby, my lover, my brother from another mother. I w dzisiejszym odcinku Masza będzie szukać mi chłopaka, ja będę szukać chłopaka Maszy, ponieważ ja, jak pewnie wiecie, smutną nowinę niestety zerwałam z Kamusiem.
No.
The relationship is over, he's cancelled! I Masza stwierdziła, że ona ma generalnie dobry gust do chłopaków, oko, oczko tutaj.
No.
Ona od razu mówiła, że nie, z kamerzystą to nie ma sensu i rzeczywiście okazało się być tak, jak ona mówiła, dlatego dzisiaj powierzyłam jej mój wizerunek, jej ręce i założyłyśmy Tindera!
Każdego. Los, los w moje ręce.
Ja nigdy w życiu nie miałam Tindera na przykład, a ty miałeś?
Nie.
Ja też potem stwierdziłam, że ja założę Maszy Tindera, ale ja jego założyłam parę godzin temu, więc u mnie za dużo tutaj nie ma do oglądania, mogę...
No też nie.
Nie?
Właśnie nie.
Zanim przejdziemy do tego odcinka, chciałam wam powiedzieć o czapeczkach, które jedną z nich mam teraz na sobie. Pewnie się zastanawiacie się, co to za czapa, Agata. Mam ją na sobie dlatego, że przed chwilą byłam w Żabce na dole i jest mega, mega zimno. Ja jeszcze jestem bardzo leniwa i jeżdżę do Żabki na hulajnodze, więc w ogóle ten wiatr to... No, więc muszę być zabezpieczona, ponieważ ja bardzo szybko się przeziębiam, bardzo często...
Zabezpieczenie najważniejsze.
Pamiętajcie, bardzo <laughs> często mam przeziębienie, zatkane uszy, a teraz w czasach, w których żyjemy, jakby trzeba w ogóle bardzo dbać o nasze zdrowie, ponieważ każde przeziębienie, wiesz, jak się może skończyć źle, osłabiona odporność. Ja jakby zimą stawiam na ciepło, na wygodę i bardzo lubię nosić czapki, ja uważam, że wyglądam cute w czapeczkach. Te czapy są z sklepu, który nazywa się B-Style i właśnie robią takie mega fajne, cieplutkie, milutkie czapeczki, które są słodkie i pasują do wszystkiego i są w różnych kolorach, naprawdę jest bardzo, bardzo duży wybór kolorów. Ja mam tutaj ze sobą białą, mam jeszcze czerwoną i szarą. Mi się chyba najbardziej podoba czarna i szara. Do tych czapek możecie sobie dobrać taki super komin, który w środku jest naprawdę, dotknij.
No miłe.
Teraz, jak wiecie, trzeba nosić maski, więc ten komin można też wykorzystać jako maskę. Na przykład wchodzicie do sklepu i tylko sobie nasuwacie komin, który wcześniej był tak na twarz.
To mi się przyda, bo ja zawsze zapominam maski.
Tutaj Wam się wyświetli ich strona i na tej stronie trwa teraz promocja minus 60% z okazji Black Friday, więc fajnie możecie sobie sprawić taki prezent komuś. Ja bym się bardzo ucieszyła. Jeszcze raz w opisie macie link i przechodzimy do odcinka. Okej, więc teraz się będziemy zamieniać telefonami i jak coś, to dałyśmy sobie fejkowe imiona, żeby no nie zrobić sobie same expose po prostu.
Well. Dobra, więc tego Kasia.
Kasia się nazywam?
Kasia 20.
Pierwsze zdjęcie, o ładne, dziękuję, pierwsze zdjęcie takie teasing, moje z Instagrama, very lovely, z różą od byłego chłopaka, <laughs> w wanience.
Proszę.
Okej, to ładne. Drugie zdjęcie, szuk. I ostatnie, o, ze sobą.
Ja jestem...
Siebie też musiałam oczywiście zareklamować u mnie na profilu. Wiecie co,
Bo chodziło o węża! Ja mówiłam, że masz 7 węży.
jeżeli... 7? Chętnie pokażę Ci swoje węże. Ciągle jestem głodna, więc fajnie by było, jakbyś postawił jakąś kolację.
<laughs> Bo to jest po prostu nasz żart wewnętrzny.
To jest inside joke i to jest po prostu postawisz coś.
<laughs> I zawsze nie wiem, jak Masza idzie do żabki, to do siebie tylko Masza, idziesz do żabki, a postawisz coś? Wyjebane w konsekwencje, więc możemy poszaleć, jakby jutra nie było. Pierwszego mamy Roberta. Elo, masz czas następny piątek? Czy kastrowałabyś zwierzęta? Co to za pytanie? Kto zadał?
Nie wiem, nie wiem.
To ten gość tak zadał jak coś. Ciebie bym wykastrowała. XD. Za co? Dlatego właśnie nie mamy Tindera.
No.
<laughs> Co to by? Następna wiadomość. Hej, wydajesz się być miłą osobą. Co cię cieszy w życiu? Ruchanie oraz jedzenie. Ruchanie. W sumie kinda true. <laughs>
Well.
Następna osoba. Kasia. Ej, do mnie ten sam typ to samo napisał.
Serio?
Kasia, idę do żabki. Chcesz coś? Chcę, ale ty stawiasz. <laughs> To ja już dodałam. Co takiego? Orzeszki w karmelu. Dobra, to wszystko? Bo ty ciągle głodna, jak to tak orzeszki. Restauracje nie działają, żabka została. No mówię, orzeszki w karmelu haps. Zaraz będę, jedyne 6 kilometrów. Szalejesz? Dobra, dobra, uwaga, uwaga, uwaga. Oto twoje konto.
Pisz śmiało, interesuje się zataniem.
Jak masz na imię? Jak masz... Nie, najpierw przeczytaj imię!
Stysia! To jest Stysia, bo to jest też inside joke.
<laughs> 20 lat!
Dlaczego 21? Dlaczego mi postarzy...
Żebyś już była legalna w każdym kraju, w sensie dorosła. Czytaj, czytaj, jaką masz pracę.
Boże. Twoja przyszła żona w firmie Twoja sypialnia. Nie potrzebuje szkoły, znajdę bogatego typa. Taką szkołę ukończyłam. Interesuje...
No, pisz, pisz, <laughs> czytaj, czytaj.
Pisz śmiało i po prostu to taka emotka z tym i tylko brawo!
Emot. To się ty musi... <laughs> Pisz.
Interesuję się satanizmem i wywoływaniem duchów. Jeśli mnie zdradzisz, to zjem ci kota.
I wiesz, że typy z kotami pisały?
Oj tylko... Oj tylko... Oj tylko... Wymagania. Ładny.
I te emotki?
Ładny, ładny, bogaty. Dwie nerki. I to maseczka po prostu, że od razu jedziemy na blok operacyjny wycinać jedną, sprzedawać. Plus 1000 obserwatorów na Instagramie. Przykro mi. Ci pełuszą podziękuję. Mam 1,80 m, ale nie przeszkadzają mi niscy faceci, jeśli dobrze się wspinają. Lubię żarty, o kupie, nienawidzę rapsów.
Piszę to kupię.
I to jest sobie...
Prawda? Lubisz żartu kupię.
Kocham rock, bo jestem emo w wolnych chwilach. Agata, czy ty googlowałaś te teksty?
Tak.
Googlowałaś, nie?
Tak, część wymyśliłam.
Identyfikuję się jako obiad z mikrofali. Jestem gotowa w 5 minut. Ej, to jest po prostu mój motto chyba od dzisiaj.
To właśnie nie, Masza się szykuje bardzo długo akurat.
Małe cycki, wielkie serce.
Jeszcze zdjęć nie widziałaś, stara.
I'm done. Będzie widać mi cyca trochę.
Żeby widzieli, że małe, ale wielkie serce.
Żeby... No.
To jest moje ulubione twoje zdjęcie, teasingowe. Tutaj zdjęcie z tego odcinka z satanizmem.
Zła! Tutaj po prostu satanistka!
Bo żeby było widać właśnie, że ona jest satanistka.
Satanistka po prostu, a tak... Po prostu masakra.
Czas na rozmowy. Nie wszyscy odpisywali, ale no, dalej. Dalej czytaj.
Hej! Hej, co tam słychać? Co taki przystojniak to porabia o tej godzinie? O ty po prostu jakby... Jak to na Tinder szukam spokolaski, nie mogę spać, bo ziomek ogarnął jakieś nowe proszki i spróbowałem. Oj, tylko
O mój Boże, expose!
Ćpun!
Takim panom podziękujemy.
Ćpun. Rano będzie ciężko wstać, a ty nie możesz też spać? Przestraszyłem cię. Masz Insta? <laughs> W ogóle zero odpowiedzi, tylko... Masz Insta? A ile masz follow na Insta? Halo, halo, Piotrek! Hej, brodaczu! Lubię facetów z brodą silnych. Takiego, który weźmie siekierę w łapę. Mnie weźmie do lasu i będzie rżnąć. Ale siekierą w sensie rżnąć, że mi oderżnie nogi, czy rżnąć?
Drewno. Widzisz, ten sam!
Stysia!
Ten sam!
Ten sam typ! Ten sam typ!
I ten sam tekst na podryw!
Ten sam typ. Stysia, idę do żabki, chcesz? Coś chcesz? Gumki się przydadzą, mówisz? O recepturkach mówisz, czy jakichś innych? I woda, bo będzie gorąco.
<laughs> Ja w ogóle olałam pytanie. I woda.
Kurde, takich gumek to nie sprzedają, ale wodę wezmę chociaż. Cześć, Suko?
<laughs> Nie, Kubo.
Chodziło? Sukubo? No, ale chyba chodziło o suko.
Nie, stara, przeczytaj dalej właśnie.
Co to znaczy? Taka satanistka, a nie wie. Sukuba to demon. Żądzy i kuszenia.
Ej, on akurat fajny.
Jeszcze taki mądry troszeczkę.
No.
Coś tam wie.
I fryzjer.
Oj tak, to ja, przepraszam, jestem ruska, nie ogarniam po polsku. Elo.
Więc to by było na tyle. Niestety nie udało chyba nam się znaleźć chłopaka. Mi się żaden nie podobał z tych propozycji od ciebie.
No mi też nie.
To by było na tyle, kochani. Jeżeli chcecie więcej odcinków z Maszą, to zostawcie łapkę na zachętę, zostawcie też małego followka, bo proszę, proszę, daj followa, no daj, proszę, no.
No zachętę. Please, please, do posta coś.
No, <laughs> no to daj followa. Pa!